Lena i zaginiony klucz Mikołaja. Rozdział trzeci. Tajemnica magicznej mandarynki. Przez chwilę panowała cisza, tylko tykanie starego zegara na ścianie i odległe brzęczenie maszyn z fabryki. Lena stała pośrodku warsztatu. Patrzyła na smutnego Mikołaja. Nigdy nie wyobrażała sobie, że Mikołaj może być taki bezradny. Zawsze myślała, że Mikołaj potrafi wszystko, że ma odpowiedzi na każde pytanie, że magia zawsze działa. Ale teraz widziała prawdę. Mikołaj był po prostu człowiekiem. Może z długą brodą i magicznymi saniami, ale nadal kimś, kto może zgubić klucz i martwić się i nie wiedzieć, co robić.
Może jeszcze raz sprawdzimy sypialnię.
Zaproponowała cicho dziewczynka. Mikołaj podniósł głowę i uśmiechnął się smutno.
Sprawdziliśmy już trzy razy, moje dziecko. Trzy razy. I nic.
Wstał z ciężkim westchnieniem i podszedł do okna. Za szybą w świetle księżyca majestatycznie stała zamknięta stodoła.
Tak blisko, a jednocześnie tak daleko. Może, może spróbuję wyważyć drzwi?
Zastanawiał się głośno Mikołaj.
Albo wleźć przez komin? A, no tak. Stodoła nie ma komina.
Westchnął Mikołaj.
No to może wykopię tunel?
Wiedzieli jednak, że to się nie uda, a czas uciekał. Lena usiadła na drewnianej skrzynce. Czuła się bezradna. Przyleciała tu, żeby pomóc, a teraz nic nie potrafiła zrobić.
Przepraszam. Myślałam, że dam radę ci pomóc.
Mikołaj od razu odwrócił się i przykucnął obok.
Hej, hej, nie mów tak. Pomogłaś mi więcej, niż myślisz. Dzięki tobie odtworzyliśmy cały dzień. Dzięki tobie nie poddałem się od razu. To już bardzo dużo.
Ale mała bohaterka wciąż czuła smutek. Spojrzała na swoje dłonie i nagle zauważyła coś dziwnego. Miała brudne ręce, czarne plamy, atrament. Zmarszczyła brwi. Skąd to się wzięło? Przecież nie dotykała niczego brudnego. A może? Spojrzała na swoje ubranie. Też było poplamione. Na rękawie, na brzegu piżamy. Atrament. Serce zaczęło jej bić szybciej. Atrament, drukarka, spodnie Mikołaja.
Mikołaju!
Krzyknęła nagle, zrywając się na równe nogi. Mikołaj podskoczył zaskoczony.
Co? Co się stało?
Chodź ze mną, szybko!
Zawołała Lena. Chwyciła Mikołaja za rękę i pociągnęła w stronę drzwi.
Ale dokąd?
Pytał zdezorientowany Mikołaj.
Do pani Mikołajowej.
Ale ona też nie wie, gdzie jest klucz. Pytałem sto razy.
Mikołaju, zaufaj mi. Mam pomysł.
Biegli korytarzem z powrotem, mijając salę listów, fabrykę, kuchnię. Dziewczynka pędziła tak szybko, że aż kapcie prawie spadały jej z nóg. Mikołaj ledwo za nią nadążał, jego broda powiewała za nim jak biały sztandar.
Wolniej! Mam już swoje lata.
Sapał Mikołaj, ale dziewczynka nie zwalniała. W głowie układał jej się plan. Wszystkie elementy zaczynały do siebie pasować jak puzzle. W końcu dotarli do małych, przytulnych drzwi z tabliczką Pralnia pani Mikołajowej. Lena pchnęła je mocno. W środku, przy ogromnej, trochę zakurzonej pralce, stała pani Mikołajowa. Miała okrągłą twarz, różowe policzki i fartuch w czerwone jabłuszka. Akurat składała czystą pościel.
Ojejku, co się dzieje?
Zapytała niepewnie, widząc ich wszystkich.
Pani Mikołajowa, te spodnie, te, które Mikołaj przyniósł wczoraj. Gdzie one są?
Pani Mikołajowa zamrugała zaskoczona.
Spodnie? No, wyprane oczywiście. Wiszą tam na sznurku.
Wskazała na kącik, gdzie na sznurku suszył się rząd białych, czystych ubrań. Lena podbiegła i zaczęła je sprawdzać. Były czyściutkie, ani śladu atramentu.
A, a co było w kieszeniach?
Zapytała szybko. Pani Mikołajowa zmarszczyła brwi, myśląc.
W kieszeniach? No, nic szczególnego. Chusteczka, parę monet elfickich i mandarynka.
Pani Mikołajowa podeszła do półeczki i podniosła coś małego. To była mandarynka. Zwykła, okrągła, pomarańczowa mandarynka. Lena patrzyła na nią zdezorientowana.
A niech to.
Spojrzała na Mikołaja, a on patrzył na mandarynkę z równie zdziwionym wyrazem twarzy.
Myślałam, myślałam, że to będzie klucz.
Powiedziała smutno dziewczynka. Cisza. Rozczarowanie wisiało w powietrzu jak ciężka chmura, ale nagle Mikołaj zrobił coś dziwnego. Zmrużył oczy. Pochylił się nad mandarynką, powąchał ją.
Zaraz, zaraz. Ta mandarynka. Ona, coś jest w niej dziwnego.
Poza tym ja nie miałem mandarynki.
Podniósł ją wyżej do światła, obracał w palcach. I wtedy krzyknął tak głośno, że pani Mikołajowa aż upuściła pościel.
Śrubek! Śrubek! Chodź tutaj natychmiast!
Z korytarza wbiegł mały elf w zielonej czapce. Ten sam, który opowiadał o drukarce.
Tak, panie Mikołaju?
Mikołaj wsunął mu mandarynkę w dłonie.
Zanieś to natychmiast do antypralki.
Ale e, mandarynkę?
Tak! Szybko!
Śrubek nie zadawał więcej pytań. Chwycił mandarynkę i popędził jak z procy. Wszyscy pobiegli za nim. Korytarz prowadził po schodach w dół, aż do piwnicy. Było tam chłodno, wilgotno i pachniało starym drewnem. W kącie, oświetlona jedną migoczącą żarówką, stała dziwna maszyna. Wyglądała jak zwykła pralka, ale odwrotna. Była pordzewiała, pokryta dziwnymi symbolami i miała wielki czerwony guzik z napisem „Cofnij”. Dziewczynka była zaskoczona tym, co widzi. Nawet nie wiedziała, co powiedzieć. Nagle Mikołaj odwrócił się do niej z błyskiem wokół.
To, moje dziecko, jest antypralka, najbardziej niewiarygodna maszyna, jaką kiedykolwiek wynalazłem. Zwykła pralka pierze ubrania i czyści je, prawda?
Wyjaśniał Mikołaj, gestykulując energicznie.
No to antypralka robi dokładnie na odwrót. Pamiętacie? Wczoraj w fabryce drukarka została obsypana magicznym pyłkiem, a potem ta drukarka zaczęła pryskać atramentem na wszystkich i oblała mi spodnie, spodnie pełne magicznego atramentu.
Wszyscy słuchali uważnie, teraz wszystko stawało się jasne.
Klucz był w pralce razem z magicznym pyłkiem, a kiedy coś zwykłego, jak metalowy klucz, wpadnie do pralki z magicznym pyłkiem, magia robi swoje. Magiczny pyłek w wodzie z detergentem to bardzo dziwna mieszanka. Potrafi zamienić metal w owoc, kamień w cukierek, a monety w guziki. Dlatego potrzebujemy antypralki.
Wyjaśnił Mikołaj uroczyście.
Zwykła pralka pierze i czyści, a antypralka robi dokładnie na odwrót. Brudzi z powrotem i cofa wszystkie zmiany, które zrobiła magia. Dziękuję ci, Leno. Jesteś niesamowita. Bez ciebie bym na to nie wpadł.
Dziewczynka uśmiechnęła się nieśmiało. Mikołaj wcisnął guzik. Antypralka zadygotała. Najpierw cicho, potem coraz głośniej. Zaczęła wibrować, potem skakać, potem buchać kolorowym dymem, niebieskim, różowym, zielonym. Z jej wnętrza dobiegły dziwne dźwięki. Wszyscy cofnęli się o krok.
Nagle antypralka zakaszlała, dokładnie jak stary dziadek, i z jej górnego otworu wyskoczyło coś małego, błyszczącego, złotego. Poleciało w powietrze, zakręciło w kółko i wylądowało prosto w dłoniach Mikołaja. Klucz, złoty, ozdobny, z rzeźbionym trzonkiem w kształcie płatka śniegu. Lśnił w świetle żarówki jak mały skarb. Mikołaj patrzył na niego przez chwilę w ciszy, a potem krzyknął z radości.
Jest, jest, mamy go!
Podskoczył jak dziecko, obrócił się w kółko i zatańczył wesoło.
Uratowałaś Mikołajki, uratowałaś święta. Jesteś bohaterką.
Pani Mikołajowa klasnęła w dłonie. Śrubek podskakiwał z radości, a reszta elfów, która zbiegła na hałas, zaczęła klaskać i wiwatować. Mikołaj wyciągnął rękę z kluczem w górę jak trofeum.
Do stodoły, do sań. Mamy robotę do wykonania.
Wszyscy wybiegli z piwnicy i ruszyli biegiem w stronę stodoły. Mikołaj włożył klucz do zamka, przekręcił i wielkie drewniane drzwi otworzyły się z głośnym skrzypnięciem. W środku, oświetlone miękkim srebrnym blaskiem księżyca, stały sanie Mikołaja. Piękne, rzeźbione, czerwone jak wiśnie, z dzwoneczkami lśniącymi na złotych łańcuchach.
Jesteście moje kochane.
Wyszeptał Mikołaj ze wzruszeniem, głaszcząc sanie jak stare przyjaciółki. Renifery zarżały radośnie za stodołą. Wszystko było gotowe. Mikołaj odwrócił się do Leny. Przykucnął, żeby spojrzeć jej prosto w oczy.
Dziewczynko, nigdy tego nie zapomnę. Jesteś prawdziwą bohaterką. I wiesz co? Kto wie, może jeszcze niebawem będę cię potrzebował.
Lena uśmiechnęła się szeroko, czując ciepło w sercu.
Ale nie wypuścimy cię stąd tak po prostu. Przygotowaliśmy dla ciebie coś specjalnego. Elfiki, renifery, pani Mikołajowa, chodźcie tu.
Wszyscy zbiegli się przed dom Mikołaja. Zdezorientowana dziewczynka nie wiedziała, co ją czeka, aż nagle wszyscy zaczęli śpiewać.
No dalej, śpiewaj z nami, Leno.